Witajcie w kolejnym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza. Dzisiaj będę gotował w Ciechocinku, w jednym z najbardziej znanych kurortów w Polsce i najbardziej znanym w naszym regionie. Ciechocinek słynie głównie z tężni solankowych, ale takim znakiem rozpoznawczym jest fontanna Grzybek. Niewiele osób wie, że jedno z drugim jest ściśle powiązane. Grzybek stanowi nie tylko funkcję ozdobną, ale także przemysłową. Fontanna jest obudową źródła numer jedenaście, czyli głębokiego na czterysta czternaście metrów odwiertu solanki. To właśnie stąd solanka pompowana jest na tężnię. Wdychanie cząsteczek jodu to tylko jedna z możliwości poprawiania swojego stanu zdrowia. Co jeszcze Ciechocinek oferuje kuracjuszom? To sprawdzę w sanatorium Orion. Zanim opowiem Wam o kuracjach oferowanych przez sanatorium, czas na gotowanie. Zawsze robimy łatwe dania, proste, szybkie, niezwykle smaczne. Dzisiaj musimy poświęcić troszeczkę czasu. Stopień trudności trzy. Zaczynamy. A będzie to tatar z dyni, z awokado, na carpaccio z pieczonych buraków, jabłek. Myślę, że będzie niezwykle smacznie. Moje danie zacznę od przygotowania awokado. Awokado musi być miękkie. Kiedy kupujemy w sklepie, musi się lekko uginać pod palcami. Wtedy wiemy, że będzie mięciutkie i dojrzałe. Przekroiłem je na pół wzdłuż pestki. Odwracam delikatnie i samo wypada. Dobre awokado powinno wyjść tylko przy użyciu łyżki. W ten sposób. Piękny kawałek. Łyżką drobno je pokroję. Możecie oczywiście użyć noża, dzięki czemu będziecie mieli równą kostkę. Pokroiłem na mniejsze. Czas na sól. Świeżo mielony czarny pieprz. Aby awokado nie ciemniało, ale też miało dobry, lekko kwaskowy smak, należy użyć soku z cytryny. I tak też czynię. Odrobina dosłownie świeżej kolendry, drobno pokrojonej. Nie za dużo, aby nie przebijała zbyt mocno smakiem. Tradycyjne guacamole podaje się z pomidorami. Ja zamiast pomidorów użyję pasaty z polskich przetworów. Pasaty to oczywiście przetwory najbliższe domowemu przecierowi pomidorowemu. Z reguły korzystałem je do dań gorących, ale do zimnych też będą doskonałe. Przyprawy, które są w tej pasacie, to papryka i czosnek, czyli już kilka przypraw ląduje w moim daniu. Nie użyłem keczupu, nie użyłem koncentratu pomidorowego, ponieważ pasata jest dosyć intensywna. Malutkie grudki będą dawały efekt krojonych pomidorów. Jeszcze kawałeczek, dosłownie malutka łyżeczka majonezu. Rozjaśni nam awokado i cały sos. Zrobi się taki prawie sos koktajlowy. Wszystko dokładnie wymieszam. Jeszcze tylko szczypiorek i pierwsza część skończona. I odstawię na bok. Kolejną rzeczą, którą przygotujemy, to będzie dynia. Wcześniej pokroiłem ją w kostkę. Bardzo, bardzo drobną, jak tatar. Do tego potrzebuję troszeczkę miodu. Naturalnie świeżo mielony pieprz, szczypta soli, oliwa z oliwek. Świeżo potartego imbiru. Pamiętajmy, imbir obieramy łyżeczką, dzięki czemu zachowamy jak najwięcej składnika, a te już zaczynają się pod samą skórką. I na tareczce zetrę troszeczkę. Doda ostrości, ale też takiego przyjemnego smaku. Tatar musi też odświeżyć. Wszystko dokładnie wymieszam. Na koniec listek świeżo pokrojonej mięty. Doskonale pasuje do dyni. I kolejna rzecz w moim daniu gotowa. Kolejnym produktem, który użyję, to są pieczone buraki. Możemy je upiec w folii z czosnkiem i rozmarynem. Zajmuje to trochę czasu, około dwóch godzin. Muszą być bardzo miękkie. Następnie wlałem do tego sok z buraków, właśnie odrobinę czosnku, pokrojone w cieniutkie plasterki, dzięki czemu powstało cudowne carpaccio. Kolejnym produktem to są jabłka krojone w cieniutkie plasterki. Wystarczy włożyć je do syropu dzień wcześniej. Syrop wykonujemy z cukru i wody, oczywiście z odrobiną tymianku, ziela angielskiego. I takie płatki jabłek są gotowe, aby użyć je do naszego dania. Czas rozłożyć danie na talerz. Zaczynam oczywiście od buraczków. Trochę to zajmie, ale uważam, że danie warte naszej uwagi i czasu. Buraczek, jabłko i tak na przemian naokoło talerza. Wszystkie składniki są bardzo, bardzo delikatne, więc trzeba uważać, aby nie poniszczyć poszczególnych elementów dania. I jeszcze na koniec kawałek jabłuszka. W zupełności starczy. Podstawę naszej przystawki mamy. Czas na ułożenie tatara i awokado. Zaczynamy od dyni na spód. Równo rozłożę po całym dnie. Pięknie. Następnie dodamy awokado.
I rozkładam kolejną warstwę równo po tatarze z dyni. Wszystko ugniotę, aby się nie rozpadało po wyjęciu mojej obręczy. Czas na kolejną porcję tatara z dyni. Przykryję awokado. Powstanie taka forma troszeczkę lasagne, ale nic z lasagną i makaronem nie mająca wspólnego. I znowu wszystko ugniotę. Ale to jeszcze nie koniec. Na górę ułożę jajko. Drobno pokroję w kosteczkę. Na części ułożę jajko. Dobrze też będzie smakowało z jajkiem poché, czyli jajkiem gotowanym w wodzie z octem, tak zwane jajko po wiedeńsku, ułożone na górę będzie się rozpływało, ale myślę, że ta wersja będzie równie smaczna. Na górę odrobinę sosu berneńskiego, czyli sos holenderski z trybulą i estragonem, zrobiony oczywiście na occie z szalotkami, z nutą estragonu. Czas wyciągnąć naszą foremkę. Wygląda to w ten sposób. Tu już zostaje tylko piękna dekoracja w formie świeżych sałat. Doskonale będzie pasowała rukola, lekko ostrawa, smażona mięta. To są te elementy, które dodadzą animuszu naszemu daniu. Świeże listki nasturcji. Oczywiście możecie wybrać swoje ulubione, ale myślę, że ta propozycja, którą przedstawiam Państwu, też będzie świetnie pasowała. I oczywiście troszeczkę listków kolendry. Do dekoracji, jak też i do smaku podczas jedzenia, którą, którą możemy sobie wycisnąć, to będzie limonka. Jeszcze szczypta pieprzu, oliwy z oliwek. Na koniec świeżo potartej skórki z pomarańczy. Pięknie wygląda, cudownie smakuje. Wszystkiego dobrego, smacznego.
Moim gościem jest pani Agnieszka Wyborska, kierownik Zakładu Przyrodoleczniczego i Fizjoterapii. Pani Agnieszko, na jakie lecznicze działania mogą tutaj liczyć pacjenci?
Różnego typu działania, szczególnie przyjeżdżają na zabiegi z surowców naturalnych, czyli w Ciechocinku jest solanka, ale też bardzo kochają borowinę, ćwiczenia w basenie, różnego innego rodzaju ćwiczenia na sali gimnastycznej, na kąpiele, czyli na masaż podwodny automatyczny, na bicze, na masaż podwodny ręczny.
I to wszystko oferujecie tutaj w tym sanatorium.
Tak, oczywiście całą gamę fizykoterapii, hydroterapii, mieliśmy i kinezyterapii. Mamy bardzo dużo różnych sprzętów, także mamy co oferować.
A jakie najbardziej wybierają? Które są takie oblegane, że tak powiem, badania tutaj? Czy rehabilitacje?
Rehabilitacja, borowina, solanka i masaże.
Mhm. Te najwięcej.
Te najwięcej, to jest po prostu coś, co lubią najbardziej kuracjusze. Co najmniej nasi kuracjusze, co do nas przyjeżdżają. Część z nich od lat.
Dziękuję ślicznie, Pani Agnieszko.
Dziękuję bardzo.
Dzisiaj Ciechocinek jest częścią województwa kujawsko-pomorskiego, dzięki czemu często kojarzony jest z okolicami Torunia. Dawniej nazywano to przedmieściem Warszawy. Bo chociaż Toruń jest blisko, to kiedyś podróż z Ciechocinka do Torunia wiązała się z przekroczeniem granicy rosyjsko-pruskiej. A z Warszawy do Ciechocinka można było przyjechać pociągiem. Towarzystwo ze stolicy bardzo chętnie bywało tutaj w uzdrowisku. Czy po tych związkach Ciechocinka ze stolicą zostały jakieś pamiątki? O tym opowiem Wam w jednym z kolejnych odcinków. Do zobaczenia.